Cześć, witam w kolejnym odcineczku. Dzisiaj, jak widzicie, wybrałem się na Outlaw Camp. Chcę wam pokazać super ekstra miejscóweczkę, którą właśnie odkryłem, w której nigdy nie byłem. Tu sobie przechodzimy i tu ponoć respią się hiper mega dziwne potworki, z którymi jeszcze nigdy nie walczyłem. Ej! Jaki dziwny! Wow! Ej, ale za mocny nie był. On tylko tak groźnie wyglądał. Ale właśnie chciałem je odwiedzić, bo dawno to nie, jeszcze nigdy nie byłem za nich. A naprawdę jakieś dziwne. Wow! Ravager? Orclops? Co to w ogóle jest? Jakie... Ja dziękuję. To chyba tylko w tym miejscu te monsterki można spotkać, bo jeszcze nigdy takich nie widziałem. I one chyba te ptaki yy, sumonują. No bo skąd te ptaki by się brały? Ja nie wiem. No kurde. No ale dziwna miejscóweczka, naprawdę. Ogólnie to muszę zacząć robić quesciki już, żeby coraz to nowsze miejscówki zwiedzać. Mam tam parę na oku, no ale wszystkie długie, ciężkie, trudne, ale muszę coś ogarnąć. No kurde, przydałoby się pochodzić. Ale nowe miejscóweczki macie, o proszę, ta jest nowa. Pewno nie każdy tu chodzi, ale to te potworki na razie to taki, nie wiem, bosik jakiś by się przydał. Jeszcze mi się tu bosik żaden nie trafił. No. O, no ale po trzy można bić. Na słabsze levele dobra miejscóweczka. Tylko szkoda, że na pak. Mogliby dać to na faku jeszcze, a co tam im szkodzi? To i tak nie jest idealna miejscóweczka. Ale towarek jakiś tam z nich się dropi. I zawsze coś innego, o, nowe monstery, z którymi jeszcze nie walczyłem. Teraz tak pierwszy huncik i mi się nawet podoba, no. Coś innego, ale podoba mi się na raz, no. Dlatego, jak na razie spaceruję, ale ta miejscóweczka jakiegoś super expów tu się nie wykręci z tego, co widzę. Tu tak do setnego levela sobie można latać, a powyżej to chyba nie za bardzo. One ogólnie nie walą jakoś super mocno, zresztą no wiadomo, ja mam dużo H P, mocny level. Ale do setnego myślę jeszcze ludzie by dali radę. Taka to miejscóweczka, o, proszę bardzo. I to na Outlaw Camp. Ogólnie z hajs można wyjść z teleportu, ale trzeba dać pięćdziesiąt jakiegoś tam towaru, zapomniałem już jakiego. Bo ja kiedyś dawałem i mi to przepadło, no i teraz się wybrałem na piechotę na Outlaw Camp, no i nie musiałem tych marnować pięćdziesięciu towarków, bo wszystko drogie jest tam, żeby tam przeteleportować się.
No, ale ogólnie słabe, słabe potworki, no. No dobrze. Dziś odcineczek krótszy, ale jest. Dziękuję za obejrzenie odcineczka. Mam nadzieję, że się podobał. Życzę wam smacznego obiadu i miłego dnia. I taterki wieczornej. Trzymajcie się. Cześć. A, i na tym drzewie jakiś questik jeszcze jest. Coś było tutaj zaznaczone właśnie, widziałem na mapie, ale nie wiem, czy to quest, czy tylko tak ktoś coś zaznaczył, że tu jak drzewo sobie rośnie. Może jakieś quesciki tu się robi, no dobra. Narka.